Sezon w pełni. Przy okazji tego sezonu i wycieczek elektrykiem na weekend w kółko powtarzam kwestię, że wystarczy gniazdko do ładowania. Tutaj mamy gniazdko, tutaj mamy jakieś przejściówki do tego gniazdka, tu jeszcze temat przedłużaczy, tu jakieś szybkie punkty ładowania i co jest potrzeba, żeby się tam ładować. No właśnie, co jest potrzeba, co potrzeba mieć w aucie elektrycznym przy sobie, żeby móc się naładować tam, gdzie chcesz, albo być po prostu gotowym na każdą możliwość, na naładowanie się wszędzie. W dzisiejszym odcinku wyodrębnimy sobie trzy grupy punktów ładowania oraz ekwipunek, jaki jest potrzebny bądź przydatny, by móc się ładować właśnie tam, gdzie chcesz, bądź po prostu wszędzie, być gotowym na wszystko. To dotyczy oczywiście podróży najczęściej dalekosiężnych, gdzie zakładamy ładowanie się podczas tej podróży. Ładowaniem podczas podróży może być także ładowanie u celu, na przykład w hotelu, ale warto też mieć przy sobie ekwipunek, który pozwoli ci się naładować na przykład ze zwykłego gniazdka, kiedy coś spontanicznego się wydarzy, tak po prostu na co dzień, nawet kiedy jeździsz tylko do pracy utartą ścieżką. Ja jestem Lopez i wożę się na prądzie. Zapraszam Cię na nowy odcinek serii Wychowanie elektromobilne, w którym sobie omówimy w punktach od początku do końca, jakie wyposażenie należy bądź warto mieć ze sobą w bagażniku w aucie elektrycznym. Zapinaj pasy, jedziemy! No dobra, wiem, że widok tego bagażnika początkowo mógł albo zafascynować geeków technologicznych, albo totalnie zniechęcić malkontentów, elektrosceptyków i tak dalej. Mniejsza. Przejdźmy dzisiaj do wyodrębnienia trzech głównych grup punktów ładowania, z jakimi będziemy się stykać, ładując, chcąc naładować auto elektryczne. W przypadku spalinowców mamy sytuację jasną i klarowną. Stacja paliw, ewentualnie kanister, koniec, kropka. Tutaj mamy nieco więcej możliwości, a za możliwościami stoi niezbędny bądź przydatny do nich ekwipunek. Omówimy sobie wszystko po całości, po totalnej całości, rozkładając temat na atomy. Na bazie tego odcinka, po spełnieniu właśnie tych trzech punktów, ich odhaczeniu, wiem, że sam dokonasz analizy i wyboru, co jest Ci aktualnie potrzebne. Do podróży bliższej, dalszej, jak czuć spokój, jak czuć się, jak mieć przestrzeń w bagażniku, a jak mieć pewność naładowania się absolutnie wszędzie, absolutnie wszędzie. Nie przedłużajmy, przejdźmy zatem do początku. Wyodrębnijmy trzy grupy punktów ładowania, z którymi możemy się spotkać. Grupa pierwsza to są gniazdka. Dokładnie mówiąc, to są metoda ładowania AC, typ gniazdka, czyli AC gniazdka, co widzisz tutaj teraz. Podstawą możliwości ładowania auta elektrycznego jest zwykłe gniazdko, o czym mówię wielokrotnie, o czym znajdziesz wiele filmów na tym kanale, także instruktaży. Żeby móc zacząć mówić o ładowaniu ze zwykłego gniazdka, potrzebujemy takiego oto wyposażenia, czego nie jesteśmy w stanie przeskoczyć. Z jednej strony mamy wtyczkę, w tym przypadku do zwykłego gniazdka, z drugiej strony mamy wtyczkę do samochodu.
Tego typu swoboda przy skorzystaniu z takiego urządzenia, czyli widzę gniazdko tam, gdzie bym podłączył laptopa, telefon, cokolwiek, podłączam samochód i on się ładuje. W przypadku zwykłego gniazdka to jest między 5 a 20 km ładowania zasięgu na godzinę. Kiedy jedziemy gdzieś, na przykład na weekend, oczywiście do miejscówki wybranej z portalu elektrykiem na weekend, a jakże, PL, widzimy zwykłe gniazdko, patrzymy sobie czas ładowania w bezszelestnym katalogu, patrzymy czas ładowania naszego samochodu ze zwykłego gniazdka 20 godzin i teraz kminimy, czy to przeszkadza, czy nie przeszkadza. Jeśli jedziemy gdzieś na weekend, a samochód ma stać, to absolutnie nie przeszkadza, jest najfajniejszą możliwą możliwością, zwłaszcza wtedy, kiedy po trasie na przykład nie ma szybkiej ładowarki. Mniej więcej trzykrotnie szybsze są zasilacze do gniazdka siłowego, czyli już demonstruję z wtyczkami takimi czerwonymi z większą ilością bolców. Do tego przejdziemy, tym się zajmujemy w totalnie innych odcinkach, ale żeby naładować się z gniazdka, potrzebujemy zasilacza, potocznie tak zwanej cegły, prawidłowo mówiąc zasilacza AC. To jest przykład zasilacza cegły tak zwanej wzmocnionej, bo 16-amperowej z bezszelestnego sklepu, także link masz oczywiście w opisie, dlatego że umożliwia wyciągnąć ze zwykłego gniazdka nawet 3,7 kW mocy versus 2, 2,5 do 3 z tych zwykłych najczęściej dodawanych do samochodów. Jeśli wiemy, że tego nam kabla wystarczy, co tutaj jest, a tutaj jest bodajże 5,5 metra jednego i 2 do samochodu, to jest ok. Jeśli jednak tego gniazdka zacznie nam, tego kabla zacznie nam brakować, potrzebujemy przedłużacz. To jest takie dosyć logiczne. Mamy przedłużacz, czym on się wyróżnia od przedłużacza, od kosiarki czy tego typu urządzenia? Tym, że ma dużo, dużo grubszy kabel i dużo mocniejsze wtyczki. Wtyczki względnie wtyczkę z gniazdko z drugiej strony. Oczywiście jest wykonany według standardu, który wytrzyma 16 amperów. Przedłużacze też są w bezszelestnym sklepie, znajdziesz oczywiście linki w opisie, a normy i standardy, jakie spełniają, są wszystkie wypisane. Także czy może być pierwszy z brzegu przedłużacz do na przykład 16-amperowej cegły? Raczej nie. Taki kosiarkowy, pomarańczowy, cienki jest po prostu za cienki, tutaj nie bez powodu widzisz takiej grubości kabel. Ok, tutaj mamy cegłę do gniazdka zwykłego. Jeśli chcemy mieć wersję szybszą do gniazdka siłowego, potrzebujemy cegły do gniazdka siłowego. Jeśli chcemy się ładować z siły, potrzebujemy przedłużacza do siły, który wykopie, pozwolisz, że zaraz, ale jest i on jest dużo grubszy. Przedłużacz siłowy wygląda w ten sposób, ma wtyczki siłowe, też jest oczywiście wykonany według standardów, czy może być przypadkowy od betoniarki? Może tak, może nie. O przedłużaczach znajdziesz inny materiał, zapraszam do opisu. Co jeśli mamy gniazdko siłowe i chcemy się podłączyć, albo mamy cegłę na siłę, czyli cegła ma taką wtyczkę, ale chcemy się podłączyć nią do zwykłego gniazdka. W tym momencie wchodzimy do tematu przejściówek. I to jest przykład przejściówki, gdzie cegłę do siły, zakończoną wtyczką do siły, podłączamy do zwykłego gniazdka. Oczywiście będziemy się ładować z mocą zwykłego gniazdka, o czym trzeba pamiętać, ale chodzi o tą ergonomię i możliwości. Tak po prostu. Przejściówek jest więcej, znacznie więcej, dlatego że jest sporo standardów. Jeszcze więcej.
I to raczej nie są wszystkie, dlatego że jest sporo standardów i o przejściówkach mamy osobny totalnie leksykon, playlistę, w ogóle jak to zrobić, jak je wybierać, wszystkie są dostępne w bezszelestnym sklepie. Także o przejściówkach pogadamy kiedy indziej. Myśl, z którą chciałbym Cię zostawić po tym punkcie, po tej grupie punktów AC gniazdka jest taka, że po pierwsze wystarczy gniazdko, po drugie da się wyprzejściówkować dosłownie wszystko, a po trzecie, jeśli kabel, jeśli przedłużacz, musi on być spełniać dużo bardziej nadgorliwe i rygorystyczne normy niż standardowy przedłużacz, na przykład od kosiarki. Także spójrz proszę tutaj na stronę, na portal elektrykiem na weekend.pl. Przypadkowe, losowa miejscówka, która zadeklarowała możliwość podładowania auta elektrycznego podczas pobytu i co widzimy? Zwykłe gniazdko jest wyeksponowane. Odpowiadasz sobie na pytanie, czy to wystarczy? Jeśli tak, no to super. Mamy napisane albo 2,3 kW, albo 3,7. 3,7 to jest właśnie to wzmocnione, z którego możesz spokojnie pobierać więcej prądu, ale takie technikalia kiedy indziej. Więc jeśli wiesz, że wystarczy Ci zwykłe gniazdko pod kątem czasu ładowania, wybierasz tą metodę i jest ok, ładujesz się u celu, wszyscy zadowoleni. Przejdźmy teraz do drugiej grupy, AC, bo nadal mówimy o ładowaniu metodą AC, gotowe punkty, w formie najczęściej słupków czy wallboxów. Widzimy gdzieś na mieście słupek wolno stojący albo wallboxa wiszącego na ścianie, na przykład urzędu, no bo coraz częściej się zdarzają. Są możliwe dwie sytuacje w takiej sytuacji. Po pierwsze, że z tego wallboxa czy słupka będzie wystawał gotowy kabel. Podjeżdżasz, musisz tylko sprawdzić kompatybilność wtyczek, czy wtyczka z wallboxa wystająca bądź ze słupka pasuje do Twojego auta. Jeśli tak, podpinasz się, ładujesz po regulaminie danego miejsca. Jeśli wallbox czy słupek ma tylko gniazdko, będziesz potrzebować kabla AC. Kabel AC z bezszelestnego sklepu wygląda w ten sposób. To jest wersja 22 kW, najbardziej pancerna, najbardziej uniwersalna i starczy na zdecydowanie najdłużej pod kątem swojej zarówno właśnie uniwersalności, jak i żywotności. W momencie, kiedy masz sytuację taką, jak widzisz teraz na przebitce, jakiś czas temu, dokładnie tym samochodzikiem, podjeżdżam bodajże w Płocku pod bezpłatny słupek pod jakąś z instytucji państwowych. Niestety kabla AC na wyposażeniu auta brak, tak szewc bez butów chodzi. Gdybym miał go ze sobą, mógłbym się wtedy ładować za darmo. Temat dotyczy oczywiście punktów zarówno publicznych, jak i prywatnych. W momencie, kiedy na przykład wróćmy do portalu elektrykiem na weekend.pl i w tym momencie, w tym miejscu widzisz przykładowy hotel, w którym zresztą byliśmy podczas realizacji pierwszego odcinka wakacyjnej serii Elektrykiem na Weekend, który miał wallboxy, które miały tylko właśnie gniazdka bez gotowych kabli. Potrzebny był kabel AC. Na czerwono widzisz informację kabel AC wymagany. Więc jeśli widzisz, że kabel AC wymagany, tak też on wygląda, warto go mieć ze sobą. Takim pakietem minimum, jakim warto zawsze wozić ze sobą właśnie w samochodzie, jest cegła do zwykłego gniazdka, ewentualnie przedłużacz czy kilka przejściówek i właśnie kabel AC. Trzecia grupa miejsc, w których możemy się naładować, to są tak zwane szybkie ładowarki, czyli grupa punktów DC. DC, ładowanie metodą DC. Oczywiście o tych metodach ładowania masz linki w opisie, są odcinki w serii wychowanie elektromobilne. W przypadku metody ładowania DC, czyli inaczej prądem stałym, stałoprądowej, tej szybkiej, najszybszej, najczęściej 50 kW plus, coraz częściej widzimy po trasie ładowarki z mocą Ponad 100 kW, a i pojawiają się 350 kW. Co jest potrzebne do ładowania się, czy jest cokolwiek potrzebne do ładowania się metodą DC na szybkiej ładowarce? Nie, dlatego że zgodnie z normami każda ładowarka o mocy powyżej 22 kW, mam nadzieję, że nie przekręcam, tutaj widzisz planszę z jednego z artykułów, pracująca w trybie czwartym, czyli w mode 4, ładowarka DC musi być wyposażona w swój zarobiony na stałe kabel DC. Więc jedyne, co się wtedy interesuje, to kompatybilność kabla w danym punkcie szybkiego ładowania, co możesz sprawdzić na przykład w aplikacji, ze złączem Twojego auta. Jeśli to jest jedno i drugie, na przykład typ drugi CCS, czyli najbardziej popularne w naszej szerokości i wysokości geograficznej, podłączasz się, podjeżdżasz, podłączasz się, ładujesz. Pamiętaj tylko oznaczyć na PlugShare informację, że się ładujesz. Wyodrębnimy teraz pakiet minimum, optimum i maksimum, co można ze sobą mieć, żeby być gotowy na wszystko. Pakiet minimum absolutnie nic. Bazujesz tylko i wyłącznie na publicznych stacjach ładowania, bądź na tym, co znajdziesz na przykład w hotelu. Jeśli wchodzisz sobie na elektrykiem na weekend.pl i widzisz, że hotel ma wallboxy z wystającymi kablami, nie chcesz się ładować z gniazdka, nie chcesz mieć bufora bezpieczeństwa, żeby się naładować z gniazdka, nie bierzesz z sobą nic. Bazujesz tylko i wyłącznie na publicznej infrastrukturze punktów ładowania, na szybkich ładowarkach, czy superchargerach, czy innych na przykład greenwayach. Nie bierzesz z sobą nic, dlatego że punkty DC zawsze mają swój zarobiony kabel. Taki też jest pakiet minimum, absolutnie nic. Proszę Cię jednak o jedno. Jeśli nie zabierzesz ze sobą absolutnie nic, bardzo ciężko będzie Ci pomóc, nawet jeśli ktoś by chciał. Jeśli przekombinujesz i zatrzymasz się w polu, albo będziesz chciał gdzieś pojechać dalej, albo nie będzie działał wallbox w hotelu, nawet jeśli jest prawidłowo opisany na platformie Elektryki na weekend, ale po prostu nie działa, stracisz możliwość podładowania się choćby ze zwykłego gniazdka. Niezależnie jak wolno, liczy się możliwość. Dlatego pakiet Optimum, jaki zawsze warto ze sobą mieć, to jest po pierwsze cegła do zwykłego gniazdka. W ogóle jeśli chcesz materiał o tych cegłach ze zwykłego sklepu, to pisz śmiało w komentarzu, bo to są te wzmocnione, pancerne i nawet dedykowane, co jest z tyłu zresztą uwzględnione pod nasze wytyczne. 16 amperówki z regulacją. Mamy zwykłe gniazdko na pewniaczka i kabel właśnie AC. Tutaj jeszcze świeżutkie, wyjęte z pudełek. W tym przypadku jesteś gotowy na 99% możliwości, dlatego że jeśli widzisz zwykłe gniazdko, to się do niego podłączasz. W przypadku tej cegły, jeśli to gniazdko jest delikatnie niepewne pod kątem mocy maksymalnej, czyli na przykład jakaś lekko stara instalacja, ograniczasz sobie prąd z 16 amperów na na przykład 13, 10, 8 i nie ma problemu, że kabel się zacznie zaraz robić ciepły albo gdzieś tam korki wywalą. Pakiet minimum, cegła do zwykłego gniazdka i kabel typu AC. Pakiet maksimum mniej więcej widzisz za mną. Jest to komplet przejściówek i przedłużaczy w standardach siłowych i zwykłych. Zwykłych oczywiście mam na myśli, mówiąc zwykły gniazdek. Mamy tutaj, wracając, przejściówki typu zwykłe gniazdko, duża siła. Przedłużacz wzmocniony oczywiście do auta elektrycznego, do zwykłego gniazdka. Wszystkie linki masz w opisie. Przedłużacz siłowy i dużo przejściówek.
W dzisiejszym odcinku obocznie poruszyliśmy jeszcze dwie kwestie. Mocy czasu ładowania oraz kompatybilności złączy. Względem złączy, no bo są różne typy, względem gniazdek, no bo są różne typy, znajdziesz odcinki w serii Wychowanie elektromobilne. Jest ich kilka, dlatego że temat jest złożony. Jest spójną jedną dużą całością, na której poznanie Cię zapraszam. Dlatego też w linku w opisie filmu znajdziesz link do zarówno całej playlisty wychowania elektromobilnego, jak i wyszczególnionych odcinków. Typu metoda ładowania AC, na czym polega, rodzaje gniazdek, rodzaje złączy ładowania tych w samochodzie i tak dalej. To jest temat numer jeden. Temat numer dwa, który się pojawił, to są przypadki konkretnych modeli aut. Konkretny model auta, na przykład ten Hyundai Kona, ma złącze typu drugiego z CCS-em do szybkiego ładowania. Zanim wybrałbym ten samochód, zerknąłbym na Twoim miejscu do bezszelestnego katalogu. Znajdujesz sobie samochód, marka, model i patrzysz przy ikonkach wtyczek zielonych AC i DC, jakie tam mają parametry i jakie mają złącza ładowania. Jeśli potrzebujesz osobnego odcinka wyjaśniającego, czyli mam zwykłe gniazdko, z jaką prędkością będzie się ładował na przykład ten samochód ze zwykłego gniazdka, jaka jest kompatybilność tych wszystkich wtyczek i tak dalej, pisz śmiało w komentarzu, przygotujemy i taki odcinek, niemniej co do ogólnej idei działania jest bardzo prosta. Widzisz wtyczkę pasującą, raczej masz w samochodzie lub będziesz mieć dokładnie takie złącze, tego przestawiać nie trzeba i temat jest tak naprawdę zamknięty. Jeśli widzisz wallboxa czy słupek, który nie ma swojego kabla, wyposażasz się w kabel typu AC w bezszelestnym sklepie i temat jest zamknięty, po prostu koniec. No a teraz nie przedłużając, wchodzimy na portal elektrykiemnaweekend.pl i wybieramy kolejną miejscóweczkę na wyjazd wakacyjny. Oczywiście miejscóweczkę, która deklaruje możliwość podładowania podczas pobytu, w myśl zasady, że wystarczy gniazdko. No i co, ale tu jest ładnie. I co jest fajne w elektrykach? Widzisz miejsce, gdzie jest ładnie, zjeżdżasz, widzisz gniazdko, pytasz się gospodarza, czy możesz się przy okazji podładować. Jest to metoda przy okazji, znajdziesz sobie tutaj odcineczek. Nie ma przeciwwskazań. Delektujmy się tym widokiem.